Cały czas jedziemy autobusem. Minęło jakieś 6 godzin jazdy. My przejechaliśmy połowę trasy, czy jakieś 300 kilometrów. Cały czas mamy jakieś 200 kilometrów przed sobą, więc wiecie, jak jest.
Cały czas leci karaoke.
Cały czas leci tajsko-laotańskie karaoke. A żeby nie było, droga jest asfaltowa i jest super, tylko po prostu nie da się inaczej tutaj. Miejsca w autobusie już za bardzo nie ma. Do tego stopnia, że od czasu do czasu pan jedzie poza, otwiera drzwi i jedzie poza autobusem. No ale mu wolno, bo jest bileterem, tak? Więc tu obok pan testuje prędkość na motorze. Cały czas mu wychodzi, że jakby jechał poza autobusem, to by jechał szybciej niż jak jest w środku. No i jest bardzo smutny z tego powodu, no ale co zrobić? No ale może spać dzięki temu. Więc tak jest.